Imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Akt zawierzenia zmarłego dziecka Bożemu Miłosierdziu. Jezu, miłosierny, Ty poleciłeś swoim apostołom: pozwólcie dzieciom przychodzić do mnie, nie przeszkadzajcie im. W takich bowiem należy Królestwo Boże. Ty z miłością kładłeś na dzieci ręce i błogosławiłeś je. Zachęceni Twoim przykładem składamy dziś w Twym najmiłosierniejszym sercu nasze dziecko, którego śmierć opłakujemy. Odpowiadamy w ten sposób na Twoje wezwanie, które przekazałeś świętej siostrze Faustynie. Dziś sprowadź mi dusze ciche i pokorne, i dusze małych dzieci, i zanurz je w miłosierdziu moim. Dusze te są najwięcej podobne do serca mojego. One krzepiły mnie w gorzkiej konania męce. Widziałem je jako ziemskich aniołów, które będą czuwać u moich ołtarzy. Na nie zlewam całymi strumieniami łaski. Łaskę moją jest przyjąć zdolna tylko dusza pokorna. Dusze pokorne obdarzam swoim zaufaniem. Ośmieleni, Jezu, Twoją dobrocią pokornie prosimy. Przyjmij nasze dziecko do wspólnoty zbawionych i pozwól mu oglądać swoje oblicze. Ty, który płakałeś nad śmiercią przyjaciela Łazarza, spójrz z miłością również na nas, rodziców, dziadków tego dziecka oraz wszystkich dotkniętych jego stratą.
Napełnij nas nadzieją na spotkanie z naszym dzieckiem w wieczności w domu kochającego Ojca. Jezu miłosierny, z ufnością prosimy, ulecz nasze zranienia, ratuj od rozpaczy, uwolnij od bólu i cierpienia. Usuń lęki z naszego serca i obdarz nas Twoim pokojem. Maryjo, Matko Pocieszenia, otul swoim macierzyńskim płaszczem nasze dziecko i przedstaw je miłosiernemu Bogu. Ty, która bezgranicznie zaufałaś, naucz także nas ufności w tych trudnych chwilach pożegnania i rozłąki z ukochanym dzieckiem. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.